Początku naszej relacji spotykamy się już.
Widzę, że ładnie się tam niektórym w dupach poprzewracało. A co do Natana, to sobie może nagrywać co chce, co on na mnie nagra, no, że byłem jedyną osobą, e, która mu kurwa w życiu pomogła, że Truman był jedyną osobą, która mu tam finansowo pomogła w ciężkich chwilach. E, to, to ja nie wiem, co może na mnie nagrać, kurwa, no chyba, że po prostu jestem jedynym kurwa prawdziwym i dobrym typem, e, jakiego spotkał w necie. A
Chłop zniszczył typiarze życie. Później udawał bohatera, bo kwiatki kupił, a teraz paranoik, jak wstawił jej nagrania, to myśli, że ktoś się na niego czai.
Ale bardziej bije tutaj do magicznego, że mu się w piździe poprzewracało. Gdzie ktoś chce go zniszczyć? Paranoiku. Przecież ciebie nie trzeba niszczyć, tobie wystarczy dać żyć, oddychać. To tutaj pobijesz kurwa matkę, tutaj będziesz się cieszył, że twoja dziewczyna płacze.
O!
Trzy dni
To poczekaj, to poczekaj, to, a to teraz jest... To o, o kim to jest? O Natanie czy o, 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 o Magicalu? Bo nie wiem.
później, jak zrozumiesz, że się skończyłeś, że masz małe liczby, to jedziesz do niej z kwiatami, żeby zgarnąć zasięg, a dzień później wstawiasz jej nagie ech, nagrania do internetu.
Magical.
Ciebie nie trzeba dojeżdżać. Tobie
Jak ty słuchasz? No nie wiem, no bo kurwa zrozumiałem, że Natan jakiś film nagrywa. Nie wiem, może mi się zlasowało w głowie.
wystarczy dać żyć. Sam se strzelisz w łeb. Po treningu jestem troszeczkę spocony. Słuchajcie, to, że Nikola zabawiała się z dziewczyną, to jest normalne. I mówiła wcześniej, że była w związku z dziewczyną i tak dalej, także wszyscy o tym wiedzieliście, nie wiedzieliście, tylko że taka taśma istnieje. No, dostęp do tej taśmy miała tylko jedna osoba na tym świecie. Oprócz Nikoli. Nie będę mówił kto. Zróbmy taką zgadywankę. Typ, który bił własną mamę, gasił jej pety na czole. I może przejdźmy do tego paranoika na chwileczkę. Od ponad miesiąca się nie wypowiadam na jego temat. Powiedziałem się raz, bo cały czas o mnie pierdoli, miesza mnie w ich sprawy. Ja, jak tarcza na początku obronna, wszystkie ciosy, jak próbował zniszczyć tą dziewczynę i faktycznie ją zniszczył w internecie, tylko dlatego, że odeszła od tego złego człowieka. Wszystkie jak tarcza przyjmowałem wszystkie ciosy. E, I nikt jakoś ani nie powiedział, Amadeusz, jesteś dobrym człowiekiem, ponieważ Nikola nie pije trzy miesiące, bronisz jej.
No nawet tata Amadeusza był w narożniku. Tak bardzo fajnie się zachował. Ogólnie ten człowiek bardzo dużą sympatię mnie wzbudza, że tata Amadeusza, nie? On zawsze ten, on tam się, wiesz, on się nie wychyla i, i nie jest jakiś, wiesz, taki kurwa, że, że się wtrąca czy coś, ale zawsze jak może się tak git zachować, to się zawsze zachowuje, no. No.
No. Taki, tata Amadeusza to giga czat jest. No. On u Ciosa był u niej też? No, z tego co kojarzę, z tego co kojarzę to tak, bo Nikita się biła z Laskowską. Ogólnie hala wyglądała tak. Hala wyglądała tak, że tu była scena, że tu była scena do oktagonu, tu była klatka, powiedzmy, że ta klatka wygląda. Tu były jakieś tam miejsca i tak dalej. I, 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 i tu był taki ten, a tu już były trybuny. I tu był taki, taki wąski ten. I my tu odstawialiśmy Honejkę, z Pauliną tu stały. I takim korytarzem się tu schodziło z tego torwaru i się wchodziło na halę. I stąd narożnik szedł. I jak my wchodziliśmy, no to oni schodzili właśnie wtedy. I, i na, tak, musiał być w narożniku, bo miał, bo miał tą samą koszulkę, co ochroniarz z Tindera, a on był u niej w narożniku. I jak przechodził, ja mu powiedziałem dzień dobry, zbiliśmy sobie żółwika, więc, więc musiał być u niej w narożniku, no. No, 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 no. I tam się, tam się z nim widziałem. No i, Niko, i Nikola wyjeżdżała na wózku. Na takim ten, na ten taki wózek ją posadzili ją ten. E, to to widziałem. I my chwilę później wchodziliśmy, bo oni mieli chyba siódmą walkę, a my wchodziliśmy na ósmą, czy tam szóstą, a my na siódmą. No. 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 To na bank nie Magika rozesłał to nagrania, to już ktoś miał podczas ich związku. Widziałem białko, jak ktoś kilka miesięcy temu pisał o tym, co było na tym nagraniu, teraz jak wyszło. No. Więc, więc tak, no tata Amadeusza bardzo w porządku człowiek.
Co? Nikola nie wyprała mu brudów. A, fajnie się pokazała całkiem na walce, jak na miesiąc trenowania. A, nagrała zajebistą piosenkę.
Ty masz krótką pamięć, skoro nie pamiętasz, jak on wjechał w Polaka na Fame No Offense. Że tata Amadeusza, ale tam była jakaś spra- sprawa prywatna odnośnie jego żony. I, i zareagował, ale nie wiem ten. Już, już nie pamiętam, o co oni się pokłócili, ale coś kojarzę, że chyba jakaś tam zadyma była z mamą Amadeusza. Więc no.
Zaczęło jej się układać. No i co? Psycha nie wytrzymała zakompleksionego człowieka. Pokazał swoje prawdziwe oblicze. Ten człowiek nie cofnie się przed niczym.
Więc no. Więc wiesz, w momencie, kiedy ktoś tam... Ja nie pamiętam, co Polak powiedział, czy czego nie powiedział, ale no jeśli potrzebował Zareagować, to sobie zareagował, nie? Ale wiesz, nie jest to osoba, która szuka dymów i tak dalej, nie?
I co? I kolejna próba jej zniszczenia. Ile może wytrzymać psychika dziewiętnastoletniej dziewczyny? Wyobraźcie sobie, że całą prywatność, macie dostęp do czyjejś całej prywatności. Wiecie, co robicie? Wyciągacie wszystko i wrzucacie to w internet, a jeszcze do tego dopisujecie jakąś historię, ideologię. On w ogóle próbował te filmy wcześniej podpiąć pod ten cały datę, zunę, że tak to nazwę, bo nie chcę tutaj na Instagramie o tym mówić, żeby zrobić z niej tylko prostytutkę. To jest kurestwo. Żyłem własnym życiem, grałem sobie w pokerka z Casio, było wszystko fajnie i ten imbecyl na Instagramie wywołuje mnie do tablicy, że ktoś coś na niego szykuje. Co za kurwa typ. Co jest w ogóle z tymi kurwa ludźmi, chłopie? Jak ja podejdę do tej tablicy, to uwierz mi, że cię skancelujemy z internetu. Dodatkowo, no sorry, ty się już podpiąłeś pod tyle paragrafów, że to, co widziałeś na tych filmikach, też byś robił, tylko w więzieniu, stary, bo dostałbyś tak dużo lat, wystarczy, że Nikola by stwierdziła, że, yy, że idzie na policję. Od kradzieży, kurwa, o Jezus, nie chcę mi się tego wszystkiego wymieniać, bo kurwa wrzucanie jej prywatnych wiadomości, bo jej się włamywałeś na konta, pomawianie o tę datę Zuny, yy, wyciek teraz jej prywatnych nagrań, do których tylko ty miałeś dostęp. Nie gadaj jutro, że ktoś cię pomawia. Oczywiście będziesz się bronił, będziesz robił swoje, mówisz, że ktoś chce cię zmniejszyć. Chłopie, to ty. Słuchaj, broń się, broń się rękami i nogami, kręć sobie tę liczbę, bo każdy za coś w branży sprzedał duszę. Ty sprzedałeś, kurwa, za te swoje śmieszne cyferki. Nie tylko duszę, ale i, i matkę, i wszystko inne. Ale nie ruszaj mnie za bardzo.
Strasznie jedzie ten... Ja nie wiem, z kim on jedzie autem, ale ten człowiek strasznie prowadzi ten samochód. Tak kurwa szarpie nim, że to chuj, nie? Aż mnie to... Sorry, musiałem zatrzymać.
Ja też gówno nie będę tykał i wiesz, że mówię o tobie teraz. Nie ruszaj mnie, stary, bo ty nie zdajesz sobie sprawy z tego, że ja jeszcze cię nie próbowałem zniszczyć, bo mi nie zależy żało na tym. Ale teraz uważam, że przegiąłeś, nie? Teraz uważam, że przegiąłeś. No ja mam nadzieję tylko, że nie wydarzy się żadna krzywda. Ma Nikola sztab ludzi i to nie jest tak przy tym, jak ktoś jej groził, że ja się odciąłem. Ja wysłałem tego dużego Piotrka Kał- Kałuskiego, którego pozdrawiam, żeby, żeby Nikola czuła się dobrze psychicznie. I mam nadzieję, że będzie
A mega pozytywny wariacik, bo gadałem z nim chwilę. Taki, wiesz, chłop ma kurwa trzy metry na trzy metry, a taki jest, taki kurwa, z gadki jest taki do rany przyłóż, nie? Ja nie oglądałem tego jakiegoś ochroniarza z Tindera, czy jakiegoś Tindera oszusta, ani, bo to dla mnie to kurwa jest jakaś historia kurwa dla dziewczynek z gimnazjum. Ale no, tylko go znałem z tego, że Wrzosek go strasznie okopał.
dobrze.
I ostatnia rzecz podsumowująca, musicie tylko rozróżnić od sprzedawania się na kamerkach, od prostytuowania się i tego typu rzeczy, do nagrania miłości z partnerem czy partnerką w prywatnym gronie. To nie jest kurestwo. Jeśli na przykład masz żonę i nagrasz, jak posuwasz swoją żonkę, to to nie jest kurestwo i ono nie jest nikim złym. Ale jeśli kurwa dorwałby ten telefon twój, jej, czy twój, twoja ex i wrzuciłaby to w internet, to jest kurestwo. Eee, I wydaje mi się, że internet powoli zacznie kancelować no, tą osobę, bo no, przed Nikolą, zanim ociepliła mu wizerunek, to był najgorszy człowiek w internecie. No, to, że matki na TikToku nie leje, to tylko dlatego, że zablokowaliby mu jedyne źródło dochodu, a to, co się dzieje w kamera, to już swoją drogą. Ja wysyłam ci buziaczki, Danielku, śpij dobrze, nie pozdrawiam. Słuchajcie, ja apeluję do was wszystkich teraz o pomoc psychiczną dla niej. Musicie tym razem... E... Wiem, że mnóstwo osób się nią interesuje. Dajcie jej kurwa wsparcie, bo ile człowiek może znieść psychicznie, a wyobraźcie sobie, że to nie jest osoba, która radzi sobie e, tak jak tam u niego na chacie, codziennie tu, codziennie tu, ponieważ ona wyszła z tak właśnie ciężkiej patologii. E, ona jest kilka miesięcy trzeźwa i nikt nie powiedział jej brawo Nikola, poradziłaś sobie z uzależnieniami, widać prawdziwą zmianę u ciebie. Brawo, nie pijesz, nie ćpasz. Myślę, że to jest w tym wszystkim najważniejsze. Ja niczym Jesus Christ przyjmowałem wszystkie kulki za nią, pomimo że cała Polska próbowała ją zniszczyć. I apeluję do was, żebyście dali jej teraz trochę wsparcia. To nie chodzi o zniszczenie magicznego, tylko o to, żeby dać jej trochę wsparcia, bo ile może wytrzymać umysł tak młodej, delikatnej dziewczyny zagubionej, która no, wyrwała się z rąk tyrana, który nawet po odejściu e, jest jej koszmarem.
Ja mam ogólnie ambiwalentny stosunek w tym temacie do tego wszystkiego, bo kurwa, bo jakby ja zauważam dwie strony. Czy, czy to, co się dzieje tej Nikoli, to czy się... Mm, och, jak to nawet roz, jak to rozbić, kurwa, na dwie części. Ogólnie tak, Nikola jest sama sobie winna praktycznie wszystkiemu, co jej się dzieje w życiu, co jej się dzieje. A to, że ponosi za to konsekwencje, kurwa, no praktycznie nikt za nic w internecie nie ponosi konsekwencji, ona za jakieś tam swoje zachowania e, ponosi. Owszem, uważam, że nagranie sextape'u z jakąś koleg- ko- koleżanką, z jakimś kolegą, yy, z twoim partnerem, z, z narzeczoną, z żoną, wiesz, z kimkolwiek, z, kim, z kimkolwiek tam to zostało nagrane, Yy, jakby jest w porządku. Upublicznianie tego nie. Tutaj też trzeba powiedzieć, że Nikola całkiem sprawnie gra na harmonijce. Tak w ramach rozluźnienia atmosfery. No, ale jednak takie rzeczy, no nie, czy powinny być w internecie? No już są. Już jakby nic się kurwa z tym nie zrobi. Jak coś raz jest w internecie, to, to w tym internecie pozostaje. Yy, jakby dla wielu ludzi zobaczenie takiego filmiku jakiejś osoby zmienia percepcję o tej osobie. Ja tak nie mam. Ja tak nie mam, jakby... Kurwa. Prawda jest taka, że, że wiele moich koleżanek ma takie filmiki w internecie. A niektóre nawet wrzucają je nadal. No jakby nie traktuję ich gorzej przez to. Czasami się z tego śmieję. Czasami jakiś tam żarcik pójdzie, ale to wiadomo, jak ze wszystkim. No, to to jest jeden temat. Inną rzeczą jest, że jeśli ona ma słabą psychikę...
Jeśli chodzi o security, korzystamy tutaj usług z byłego ochroniarza fifty Centa, Grzechotnika. Jak wiecie, o co chodzi, to wiecie, że zawsze jest podpięty.
Dzięki, czerwony ba- banek Kasi. Dzięki bardzo. Dzięki. No. Jedną rzeczą jest, że jak ona sobie nie radzi psychicznie z internetem, to po co ona jest w tym internecie? I tu akurat mm, trzeba by było jakby zahaczyć o tą jej atencyjność, parcie na szkło oraz yy, zachłyśnięcie się nic nie robieniem i, i chęć życia z tego, że i bycia znanym z tego, że jesteś znany. Takie jest kurwa trochę zamknięte koło. Yy, bo to nie jest tak, że jakąś randomową dziewczynę ktoś spotkał na ulicy i kurwa jej wszyscy życie w internecie niszczą. Tylko, tylko ona się wielokrotnie przyczyniła do tego, co o niej mówią.
Szybki Edek przesyła cztery złote i osiemdziesiąt osiem groszy. Wujek Nikoli dzyndzla byś wylizal.
Nie. Nie wylizałbym jej dzyndzla. No. Więc jakby to jest jeden temat. Więc no. Czy uważam, że powinna być trzeci miesiąc kurwa głównym tematem w internecie, yy, jakby tarczą na hejt? Na jej, na niej, na jej nieszczęście nic się w internecie nie dzieje na tyle grubego, więc można cały czas uprawiać recykling yy, nikolowy. To po prostu no, nic innego się w internecie nie dzieje, no to co oni kurwa mają ten, to o czym ludzie mają pisać. Jakby ludzie lubią takie aferki pudelkowo-internetowe. Lubią jak, jak ktoś, kto... Jak, lubią, że, lubią jak osobie, o której powiesz kurwa wśród dziesięciu ludzi i wszyscy będą wiedzieć, o co chodzi, coś się dzieje, nie? Więc no. A z drugiej strony zauważyłem jedną rzecz, że za każdym pierdolonym razem, jak jest jakaś afera, nawet jak ta osoba jest winna, nawet jak ta osoba jest winna, jak jest jakaś afera związana z kobietą, To absolutnie, kurwa, za każdym razem, nawet jak ta osoba jest winna, powtarzam, że coś odjebała, to za każdym razem jest podnoszone larmo, a co jak ona sobie coś zrobi, ludzie, miejcie trochę serca, yy, już kurwa dajcie jej spokój, yy, ciekawe co powiecie, jak kurwa będzie miała próbę samobójczą, a nie daj Boże udaną. I działa to tylko i wyłącznie, tylko kurwa i wyłącznie w stosunku do kobiet. Analogicznie Natalia Janoszek wymyśliła sobie całą swoją karierę. Krzysztof Stanowski to ujawnił, a ludzie kurwa piszą do Krzysztofa Stanowskiego, czy siemano Krzysztof, czy ty jesteś normalny? A co jak ona sobie życie odbierze? A co ma kurwa piernik do wiatraka? Wiesz o co chodzi, nie? Więc no, ja na przykład po swoim przykładzie <laughs> mogę powiedzieć, kurwa, że no w chuj przez tam w sumie to teraz, jakby skala nie jest, nie jest już taka duża jak na początku, ale kurwa rzeczy, które mi ludzie pisali, które też jakby trochę były takie mm, zastanawiające, bo to, bo mniej więcej polegało to na tym, że ktoś przychodził i na podstawie jakiegoś materiału, który zobaczył, czy jakieś screeny, nie wiem, czy jakieś posty, które przeczytał i było tak, o, on jest toksyczny i pisze złe rzeczy. I z racji tego, że nie zgadzam się z tym, co on mówił, to mu napiszę gorzej. No i, i mniej więcej sens to miał taki. E, ty kurwo, obyś zdech za to, że mówiłeś, żeby ktoś tam w grze zdechł. Mówię, to kurwa, albo się tym nie zgadzasz, albo to robisz dokładnie to samo, nie? Jakby logiki tutaj nie trzeba szukać. E, nikt się nie zastanawiał, czy się nie zajebie.
Szybki Edek przesyła cztery złote i osiemdziesiąt osiem groszy. Ta pojebuska założy po tych filmikach off. I będzie jebac pieniążki.
Nie wiem, być może. Jakby nie mam ten, nie mam na to wpływu. No.